Dzień dobry, witam wszystkich na sesji środowej, dwudziesty drugi dzień maja. Zapraszam Was na poranny przegląd techniczny. No i startujemy sobie od wykresu euro U S D, interwał jednogodzinowy. Tutaj tak naprawdę wyznaczyłem również ograniczenie górne z uwagi na to, że oddaliliśmy się trochę od tego kluczowego wsparcia. Dla przypomnienia, z nieco szerszego mierzenia oczywiście wyznaczona strefa popytowa na wysokości mierzenia trzydzieści osiem i dwa procent. Poziom cenowy tej strefy jeden zero osiem dwadzieścia dziewięć, jeden zero osiem trzydzieści. Natomiast z uwagi też na ostatni kierunek, że lekko tutaj podbijamy na północ, mamy ograniczenie górne związane z, ze współczynnikiem siedemdziesiąt osiem i sześć Fibo. Jeden atak, jedno podejście już tutaj się pojawiło podczas sesji poniedziałkowej, godziny poranne. Fajna formacja spadającej gwiazdy. Na razie nie jesteśmy w stanie w te rejony ponownie zawędrować. Jeżeli zawędrujemy, no to zobaczymy, jaki układ świec będzie i czy będzie kolejna okazja, żeby to rozegrać. Jeżeli chodzi o kurs jeden zero osiem osiemdziesiąt dwa. No zobaczcie na kablu. Ciekawa sytuacja na kablu. Osiągamy prawie że już punkt D dla struktury harmonicznej. Punkt D umiejscowiony na wysokości siedem osiem sześć. Czekamy sobie na ten układ tak naprawdę od początku tygodnia. No i wydaje się, że za chwilę tak naprawdę zaksięgujemy w pełni to siedemdziesiąt osiem i sześć. Tutaj pięć pipsów nam brakuje, bardzo mocno otwarcie dzisiejszej sesji europejskiej. Natomiast pozostaje kwestia tego, czy poziom będzie broniony, tak? To musimy poczekać, zaobserwować i sobie ocenić. Myślę, że tak naprawdę schodzenie na niższe T F-y, właśnie jak na H jeden, w tym przypadku może być problematyczne, może jakieś fałszywe odczyty tutaj nam dawać i jest to raczej układ taki bardziej średnioterminowy i interpretować powinniśmy go właśnie z perspektywy tutaj interwału H cztery, dlatego też, że tutaj te mocne takie strzały popytowe, czy ta właśnie obecna H cztery, czy ta poprzednia jeszcze, czy tutaj też na, na tle tych wzrostów były budowane i one potrzebują solidnego zatrzymania, wyhamowania i sygnału odwrotnego, żeby zostać ewentualnie później przykryte spadkami. Jeszcze jeżeli chodzi o dokładny kurs tej strefy, jeden dwadzieścia siedem sześćdziesiąt pięć.
Idziemy sobie dalej. U S D J P Y, interwał jednogodzinowy, tutaj nic się nie zmienia, cały czas mamy strefę popytową na wysokości, e, mierzenia F sto, tak, czyli układ na korekcie pędzącej jeden do jeden, zakończenie schematu na poziomie cenowym sto pięćdziesiąt pięć, osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa. No teraz nieco podbiliśmy i tak naprawdę nieco ponad pięćdziesiąt pipsów nas, y, dzieli od tej strefy. Być może jakaś konsolidacja nam się tutaj zarysowuje, zobaczymy, e, jak to będzie. No cały czas sto pięćdziesiąt pięć, osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa jest tym poziomem, który nas interesuje. No jesteśmy na pewno wysoko względem tego ostatniego szczytu i gdzieś te głębokie mierzenia testujemy, ale też poniżej H jeden nie chcę za bardzo schodzić, więc na razie tak to, e, bym na ujku zostawił. Ewentualnie może by się odnieść do, do tego poprzedniego, e, wierzchołka, to są okolice sto pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt pięć jako tego, e, górnego ograniczenia obecnie na wykresie jednogodzinowym. E, no i zobaczmy złoto. Tutaj złoto w układzie korekcyjnym, mm, w dniu wczorajszym wydawało się, byliśmy już bardzo blisko tego F sto, e, natomiast nieco pojawiło się, e, pojawiło się podbicie, nieco ta cena nam uciekła na, e, północ. Z kolei sesja azjatycka też minimalnie na minus i zobaczymy, co wydarzy się tutaj w godzinach, e, przedpołudniowych. Jeżeli chodzi o tą strefę zieloną, dwa czterysta cztery dolary za uncję. E, widzimy na liczniku obecnie dwa czterysta siedemnaście, także, e, około trzynastu dolarów od bieżącej wyceny ten poziom wsparcia. Ale jak najbardziej to w stosunku do zmienności, do osiągnięcia w przeciągu jednej H cztery, więc mm, ten scenariusz na złocie na pewno dzisiaj zdecydowanie do obserwacji, być może do rozegrania, tak, bo widzę tutaj spory potencjał wzrostowy. No i zaksięgowanie F sto, reakcja na poziomie F sto może nam te spadki dalej napędzić.